Punkty A, B oraz C leżą na okręgu o środku w punkcie O. Miara kąta B C A jest równa pięćdziesiąt stopni. Zobacz rysunek. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Miara kąta ostrego A B O, czyli A B O zaznaczonego tutaj na rysunku, jest równa. Wiemy, że jeżeli tutaj jest nasz kąt alfa, to tutaj jest dwa razy alfa. W tym momencie wychodzi nam, że tutaj mamy sto stopni i skoro tu jest R i tu jest R, to tu mamy kąt beta oraz tu, więc mamy sto osiemdziesiąt stopni, to jest sto stopni plus dwa razy beta. Tak, no bo cały trójkąt ma sto osiemdziesiąt stopni. Przerzucam sobie setkę. osiemdziesiąt stopni to jest dwa beta. Dzielę na dwa i wychodzi nam, że beta to jest czterdzieści stopni. Odpowiedź C.